Witamy wszystkich Państwa w tygodniu poprzedzającym spotkanie Apklan Resovii z ekipą Zagłębia Sosnowiec. Moim Państwa gościem Kamil Słaby, obrońca Apklan Resovii.
Dzień dobry.
Liczby nie kłamią. W rundzie rewanżowej tracimy bardzo niewiele bramek. Obrona stanowi mur trudny do sforsowania. Na pewno dla Was powód do dumy i radości.
No oczywiście takie mecze budują, gdzie nie tracimy bramek, ale to wszystko już historia. My musimy skupić się na tym, co przed nami, zachować tą koncentrację w grze defensywnej całego zespołu, bo to nie tylko ta linia obrony, ale cały zespół, zaczynając od napastnika, bo to napastnik jest pierwszym obrońcą, a ta linia, ta czwórka z tyłu, można tak powiedzieć, że dopełnia formalności i no jak na razie wygląda to dobrze, ale tak jak mówię, my musimy w każdym meczu dawać z siebie 100%.
Oddalamy się od strefy spadkowej, a raczej tego jednego, jedynego nieszczęśliwego miejsca, które oznacza degradację do drugiej ligi. Sęk w tym, że terminarz wrzuca nas obecnie w objęcia kolejnej drużyny walczącej o przetrwanie, Zagłębia Sosnowiec. Ta sąsiaduje z nami, tracąc do Resovii zaledwie 4 punkty.
Czy to Zagłębie Sosnowiec, czy to będzie inna drużyna, ta liga jest tak wyrównana, że tu każdy z każdym może wygrać i na pewno, tak jak już powiedziałem, trzeba zachować tą koncentrację, dawać z siebie w każdym meczu 100% i tutaj nie ma chwili na to, żeby po prostu przysnąć i oddawać komuś punkty.
Bywa tak, że niektóre drużyny, mówiąc bardzo kolokwialnie, leżą jako rywal. Czy twoim zdaniem można użyć takiego sformułowania względem właśnie Sosnowca, że jest on wygodny dla Resovii?
Nie skupiałbym się na tym. No, Zagłębie przyjeżdża tutaj na pewno powalczyć o punkty. My gramy na własnym boisku i musimy dać z siebie wszystko, żeby te 3 punkty zostały na Resovii.
Ekipa gości zremisowała z Bełchatowem, wcześniej uległa Sandecji, ale zapewne nie możemy patrzeć na to, co działo się wcześniej, bo tak na dobrą sprawę i dla nas liczy się tylko to, co tu i teraz.
Dokładnie. Każdy mecz jest inny i do każdego meczu trzeba podchodzić ze 100% determinacją.
Sosnowiec zremisował z Bełchatowem, my wygraliśmy 1-0 ze Stomilem, ale jest kolejny mecz i boisko wszystko zweryfikuje.
Kamil, przeskakując kolejkę dalej, 28 kwietnia czeka nas pojedynek z absolutną rewelacją tego sezonu, która jeszcze przed zimową przerwą rozpoczęła absolutny rajd w górę tabeli. Choć sytuacja wcześniejsza tej drużyny nie była godna pozazdroszczenia, mowa oczywiście o Sandecji.
Tak, Sandecja ma świetną pasę zwycięską, też bez 14 bodaj meczy bez porażki. No ale tutaj w klubie nikt nie rozmawia o Sandecji, wszyscy się skupiamy na Zagłębiu Sosnowiec. Po meczu z Zagłębiem będziemy myśleć o Środzie i o meczu z Sandecją.
Troszeczkę ten temat jednak gdzieś podrążę, bo doskonale znasz ten obiekt, tego rywala. Występowałeś w ekipie Sandecji, rozpoczynałeś od juniorów, potem 4 sezony spędzone właśnie w tym klubie. Co twoim zdaniem determinuje taki progres właśnie w tym zespole, w tej drużynie? Czy jest to osoba trenera?
No, Sandecja ma bardzo doświadczony zespół i naprawdę tam w szatni jest super atmosfera. Myślę, że bazują na tym i prędzej czy później te wyniki musiały przyjść.
Ale jak najbardziej oddajemy to, co powiedziałeś wcześniej. Na razie skupiamy się na sobocie, na ekipie Zagłębia Sosnowiec, drużynie, o której najgłośniej było w latach 60. i 70.
No tak, no, <laughs> to jest klub z tytułami, ale mamy teraz 2021 rok i w sobotę mecz, który pokaże, kto wyjdzie zwycięsko.
Drodzy Państwo, moim Państwa gościem Kamil Słaby, obrońca Apklan Resovii Rzeszów. Sobota, 24 kwietnia, godzina 16. Oglądajcie to spotkanie, kibicujcie biało-czerwonym. Zachęcamy również bardzo wszystkich Państwa, którzy są razem z Resovia TV, do subskrybowania naszego kanału. Dobijmy wspólnie do tych 2000 subskrypcji.